Idziemy jeszcze raz na pole zrywać rzepak. Idziemy wyrywać rzepak i będziemy robić z niego sok. Zaraz pozrywam tutaj trochę go. Mam tu rzepak. Muszę go wytrzepać trochę. O, tu może będzie mniej wiało trochę. Dobra, mamy rzepaki. Idziemy trzepać rzepak. Do sokowirówki go wpakujemy. I do zamrażarki. Zobaczymy, jak będą soki się zachowywały. Dobra, mamy nasz rzepak. Weźmiemy tu, rozetniemy. Mamy rzepaka. Dobra. Robimy soka. Robimy soka z rzepaka. Kurde, no myślałem, że będzie więcej tego soka. Trochę mało. To są kieliszki. Nie, Hania, to są kieliszki. Tata lubi takie duże. Piękny soczek.
Wiesz, Niemiec, nie? On nie Niemiec, a właśnie wiesz.
Pięknie pachnie.
On była chora i mu odmówiła, nie wiem, została z synem jakimś konkretnego.
I pyk.
To wtedy już nie poszedł miesiąc temu i teraz jak przyjechał, też teraz chociaż jeszcze nie przyjechał, dopiero przyjedzie, nie? Też mu odmówiła.
Na szota. Szot z rzepaku i szota wody weźmiemy. Zimnej, ciepłej. No, on też był zimny, to może być...
Na razie jeszcze nie dali jakieś takie informacje, nie?
Dobrze. W zamrażalniku mamy minus 8, a minus 19 stopni i włożymy to na 30 minut może. Wkładamy nasze szoty. Hop.
Raz i dwa. Ciekawe, ile spada temperatura.
Zobacz, co tutaj mamy.
To jest 20...
Pokładamy troszkę. Patrz, oj, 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 oj.
25, 7.
No, Hania, układaj, proszę.
O, już zamarza.
Teraz żółte, zielone, niebieskie.
No dobra, weźmiemy wodę. Po 30 minutach.
Jeszcze raz.
To zamarznięte na lód.
Co zamarzło?
To może weź kubek i idź do domu.
Co zamarzło już?
No, rzepak też po 30 minutach zamarzł. Chodź zobaczyć.
Brawo, brawo.
O, jest. To samo.
Nie no, poczekaj. Nie no, poczekaj. Woda ma 0. A tu może się okazać, że nawet -2 może będzie miało, czy -1. Bo wytrzymuje, stężenie powoduje, że nie zamarznie mimo minusowej temperatury.
Zobacz, nosek i ogonek.
Trzeba czasu, bo to musi się schładzać, nie?
No zero już przegoniło zero.
Brawo, Haniu, brawo.
A woda nigdy nie przegoni zera.
No nie może.
Zero albo lód, nie?
<clears throat> Zaraz migrenowa.
Nie wyjmuj, bo już powietrze ma 20 stopni.
No wiem, ale...
Nawet możesz kapkę głębiej zanurzyć. Oj, dobra, i trzyma.
Tutaj już.
Schodzi.
Schodzi, no.
No dobrze, ale możemy tu chodź. Zobaczymy. Patrz. Hania.
Pa, zaraz będzie -1. O, ciekawe do ilu zejdzie.
10.
Tylko że teraz już się ogrzewa całość od temperatury, nie?
Całość, od otoczenia i od termometru.
No i tylko 30 minut było, nie?
Mhm.
No po 30 minutach w minus 19 stopniach mamy -1 temperaturę soku z rzepaku. Poranek, może nie taki tam poranek. 22 marca, godzina w okolicach 10 z groszem. Idziemy do termometru. Odpuszcza. Ale piździ. Mamy koło pół stopnia mrozu, było z minus 5. Pójdziemy do świeżo ściętego drzewa. To jest drzewo, które było niedawno ścięte. Widzicie? Powiedzcie mi teraz, czy jak zastosujemy szybko azot, to czy w naszej roślinie nie dzieje się to samo?